Także witam wieczne życie, wieczną miłość. Spotykamy się tutaj po to, aby nastroić się, dostroić się do tego planu, a tak naprawdę płynąć na własnej fali, nie rezonować z negatywnymi programami, a programować się na pozytywy, czyli na, mówiąc tutaj nomenklaturą ziemską, na system miłości, system uniwersalnej miłości. Także jeszcze raz witam Was i zachęcam do wysłuchania tych moich wypocin, które jakiś czas temu napisałem, a zostały wydane nakładem wydawnictwa Indigo Book. Jeśli ktoś ma ochotę kupić książkę, to proszę się skontaktować ze mną. Także skończyliśmy na stronie 60. Na takim dziale jak rozdziale, podrozdziale zatytułowanym Myślokształty.